Także jo, cześć, witajcie, jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A dzisiaj po raz kolejny powrót na tron, kariera, e, nie chciałem powiedzieć A C Milan, Sampdorią w FIFA dwadzieścia jeden. Dziękuję wam bardzo serdecznie za pozytywne przyjęcie poprzedniego odcinka z tej serii, ponieważ dwadzieścia łapek w górę to był mój próg wyznaczony do tego, aby nagrać kolejny odcinek. Wy to przebyliście z nawiązką i to tak naprawdę bardzo szybko, było bodajże po dwudziestu czterech godzinach, także mnie to bardzo, bardzo cieszy. E, a my przejdźmy sobie do kariery. Jeżeli chodzi o nasz zespół, on jest on bardzo zmęczony, dlatego przydałoby się też tutaj zrobić parę zmian, e, w planie tygodnia i dać im troszkę odpocząć, ponieważ ci zawodnicy, no nie ma co ukrywać, też nie są robotami i zdecydowanie tutaj no mają odpoczynek, mają odpoczynek, to dajmy ma im tu jeszcze regenerację i myślę, że to będzie dobra opcja. Tutaj trening, trening, trening. A więc dobra, na razie zróbmy sobie coś takiego, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy może akurat zawodnicy, którzy będą po prostu bardziej wypoczęci, może będą po prostu lepiej się spisywali w meczu. Zobaczmy jeszcze tylko, czy nasz... A nie, jeszcze nasz scout na pewno tutaj nie, nie znalazł jakiegoś super zawodnika, który myślę, że by wzmocniłby nasz zespół. Jeżeli chodzi o transfery, Ekdal dogadałem sprzedaż za pięć i pół miliona, chyba za więcej go, chyba za więcej już go nie, nie uda się wyciągnąć. A ten Johan Mojica nie wygląda zbyt dobrze, siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, jak na nasz zespół. Mm. Ciężko powiedzieć, że to byłby dobry, dobry zawodnik. Oczywiście jest Lautaro Martinez, ale go raczej nie wyciągniemy, to jest zbyt wysoka wartość. Jeżeli chodzi o tego Johana Mojica, no poczekam jeszcze, się zastanowię, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w meczach przedsezonowych. A my bodajże Ekdala za, y, zaakceptowaliśmy, nie, nie, więc niech pójdzie do Southampton, ponieważ tam nie będzie naszym klubowym rywalem, a tutaj Ekdal, no jeżeli byłby w Hellasie Verona, byłoby nam dużo ciężej, jeżeli chodzi o e, jeżeli chodzi o granie z Hellasem Veroną, bo to jednak nie jest mimo wszystko nadal bardzo dobry zawodnik, aczkolwiek już nie pasujący koncepcją do naszego zespołu. Jeżeli chodzi o następujący mecz, no to Candreva nie wystąpi, no właśnie prawy pomocnik by się też przydał, dlatego zagra tutaj e, Ramirez, na środku pola zagra Adrian Silva, na środku obrony niech wejdzie Tonelli, na lewą obronę niech wejdzie Regini, na napadzie niech wejdzie Gabbiadini i tak to będzie wyglądało. Jeszcze ten Bereszyński. Bereszyński jest troszeczkę zmęczony, ale mi się wydaje, że tutaj może zagrać Ferrari. Ferrari, nie Ferrari. Ferrari to na Fame M M A. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Jeżeli chodzi o nasz zespół, to wygląda się on następująco. I czekajcie, musiałem się zastanowić i zobaczmy sobie tylko, jak wyglądają transfer, głośne transfery. Alexandre Lacazette przychodzi do Atletico Madryt, Florian Thauvin do Piemonte Calcio, czyli wzmocnienie naszego rywala ligowego. I William Jose przechodzi do Bayeru Leverkusen. E, automatycznie zmieniamy zawodnika, który nie może wystąpić w tym spotkaniu i szybko symulacja, ponieważ wątpię, żeby w tym meczu mielibyśmy jakieś problemy. No mieliśmy problemy, kto strzelał, strzelił Adrian Silva i Gabbiadini. Gabbiadini i Adrian Silva, także mnie to bardzo cieszy, że ci dwóch, tych dwóch zawodników wpisało się na listę strzelców.
Co prawda może wynik nie aż tak napiewający optymizmem, ale myślę, że spokojnie, powolutku, powolutku będziemy tutaj budowali potęgę, która mam nadzieję, że w przyszłości zdobędzie Ligę Mistrzów, jak i Puchar Krajowy. Jeżeli chodzi o e, trening, to teraz będziemy mieli trening do wykonania. E, Okej. No, więc go sobie symulujemy. Tak jak mówię, nie jestem tutaj zbyt bardzo jakoś e, <laughs> w tej karierze z, z, za, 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 zaznajomiony, jeżeli można tak to powiedzieć, ponieważ no nie grałem tutaj, e, czy, czy nie możemy tutaj zmienić? Tutaj możemy zmienić, więc e, ustaw regenerację sobie tutaj e, będziemy mieli, a tutaj nie możemy przejść do treningu. Okej, dobra, więc sobie przechodzimy do treningu. E, i, aha, to już jest dzień za nami, dobra, więc po, po tym meczu będziemy myśleli, jak to będzie dalej wyglądało. E, mecz Charleroi, jeżeli tak to się wymawia, to, <laughs> to bardzo dobrze, jeżeli nie, to mówi się trudno. A teraz e, jakiś klub chce Reginiego, tylko że na razie muszę się zastanowić. Regini dwadzieścia dziewięć lat. E, jaka jest jego oferta? Milion, pięć, milion, mil, za milion pięćdziesiąt chcą go wyrwać, dlatego że zaakceptujemy sobie ofertę. My dostajemy ofertę za Manolo Gabbiadiniego, ale ja ją sobie odrzucę, ponieważ to jest zawodnik mimo wszystko warty dla, dla, dla naszego zespołu troszeczkę więcej. Dostajemy nagrodę z turnieju, to mnie bardzo cieszy. E, no i tak naprawdę zostało nam do rozegrania mecz trzydziestego pierwszego lipca, nie, piętnastego lipca, mecz z Charleroi, gramy w środę. A jeżeli chodzi o zespół, to na pewno na prawej pomocy wróci Antonio Candreva, na prawą obronę wróci Bereś, na środku niech zagra Kolej z e, Aguelo. I jeżeli chodzi o resztę, to chyba tak to może wyglądać. Damy sobie tylko coś takiego i jeszcze to chyba będzie wszystko, tak mi się wydaje. Także ten Mojica jednak będzie chyba przydatny dla naszego zespołu i udamy się po, nie, po tego zawodnika. Zobaczymy, może uda się go wyrwać w promocyjnej cenie. Zobaczmy sobie jeszcze na może środkowy obrońca, napastnik. Jest tutaj ten na, nasz lewy obrońca, jest nasz lewy obrońca. Zobaczmy, jakie mamy tutaj jeszcze propozycje. Mamy propozycję Antonio Barecki. E, dodamy sobie go do listy życzeń, niż niech nasz scout go obserwuje. Oprócz tego mamy jeszcze paru zawodników takich niezbyt interesujących, dlatego poczekamy sobie, aż nasz scout przeanalizuje ocenę ogólną Barecki i wtedy dopiero udamy się ewentualnie po Mojikę albo Barekkę. Tak, tak, tak to sobie wymyśliłem. I przechodzimy do meczu. Szybka symulacja, oczywiście zobaczymy. Wygrywamy na spokojnie trzy do jednego. Także naprawdę bardzo dobrze. Jankto, e, Gabbiadini oraz kto tam? Oraz Candreva, więc Candreva jak na razie naprawdę bardzo dobrze się spisuje. Dwa mecze, dwie bramki ze strony tego zawodnika. Albo już to może jest jego trzeci mecz w tym turnieju przedsezonowym. Szczerze nie wiem.
No jest to dosyć ciekawe, potem sobie to sprawdzimy. E, no, na pewno teraz przydałoby się, żeby nasi zawodnicy odpoczęli, dlatego też przejdźmy sobie do kalendarza i zobaczymy, kiedy gramy następny mecz, kiedy gramy następne spotkanie. Gramy je dopiero e, ósmego sierpnia, a mamy piętnasty, szesnasty. Dlatego teraz nie ustawimy sobie trening, trening, odpoczynek. Aha, i gramy jeszcze z Nottingham Forest, dlatego zrobimy sobie... E, tutaj zrobimy sobie regenerację, symuluj całość, ok. Więc tutaj mamy trening już zrobiony i zmień zasady. Tutaj niech będzie dzień odpoczynku, dzień przed meczem, e, dzień odpoczynku, po meczu dzień regeneracji, plan tygodnia, tylko trening. Więc tak to może chyba wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że ten tutaj ustawione przeze mnie zasady będą dobrze funkcjonowały. No a my gramy z teoretycznie chyba najlepszym zespołem na dzisiaj, czyli z Nottingham Forest. Tutaj mamy już ukończony rozwój e, Ferre, dlatego mnie to bardzo cieszy. Zmień pozycję i teraz jeżeli chodzi o jego rozwój, to będziemy stawiali na, e, na, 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 na naciskający napastnik. Także to może być tyle, a jeżeli chodzi o pozycję, to myślę, że na jakiej pozycji ci zajmie najmniej? Trzy tygodnie. O, możesz na lewym skrzydle grać, dlatego damy ci lewego skrzydłowego. Czy jest ktoś jeszcze inny, kto ukończył rozwój? E, Jankto, Bereszyński i Gabbiadini, więc okej. Więc przechodzimy sobie do Jankto i zobaczymy, jakie pozycje będzie mógł on sobie zmienić. E, zmieniamy oczywiście mu pozycję. E, jeżeli chodzi o, o to, to damy mu środkowy pomocnik. A jeżeli chodzi o mm, pozycję, na jakiej pozycji ty możesz grać? Na prawej pomocy ci to zajmie mniej, więc dla ciebie damy prawą pomoc. Tak to może wyglądać. I okej, przechodzimy do następnych zawodników. Zobaczymy teraz Bartosz Bereszyński, zobaczymy, u-, ukończył trening na lewej obronie, co mnie bardzo cieszy. I będzie mógł tym samym grać na lewej obronie, co jest naprawdę dużym, dużym wsparciem dla nas. Damy go sobie jako fałszywy boczny obrońca. Jeżeli chodzi o pozycję, to cofnięty prawy skrzydłowy, co prawda nie przewiduje za bardzo dla niego gry, nie przewiduje za bardzo gry na piątkę z tyłu, ale damy mu prawego, cofniętego prawego obrońcę, zobaczymy cofnięty lewoskrzydłowy, damy mu na dwa tygodnie, więc okej, damy mu, damy mu trening na dwa tygodnie i za dwa tygodnie zgłosi się do nas na nowej pozycji cofniętego lewego skrzydłowego. Teraz Gabbiadini ukończył trening jako napastnik, a jako środkowy napastnik i teraz pytanie tylko, e, pytanie tylko, na jakiej pozycji będzie mógł jeszcze grać. Jakby gr-, mógł grać na skrzydle, to by było coś spo-, spoko. E, jako napastnik już mu trenuje, to on może grać jako napastnik, jako S P O.
S P O aż sto pięć tygodni, a na lewym skrzydle dwadzieścia jeden tygodni, więc damy mu, nie, damy mu na sto pięć tygodni jako lewoskrzydłowy i zobaczymy, co będzie dalej. Dalej na, na liście jest Torsby, który może być również spoko opcją, ponieważ Torsby no, no, no jest nadal młodym zawodnikiem, ma zaledwie dwadzieścia cztery lata. Zmieniałem mu pozycję, e, i zobaczymy jeszcze, na jakiej pozycji będzie mógł grać. Dałem mu sobie na, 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 na przechwytujący pomocnik. A oprócz tego damy mu trening. O, może grać jako prawy obrońca, jako środkowy obrońca również może grać. Co, no to, to by, to by się naprawdę przydało, jakby grał na środku obrony. To by było naprawdę super, super, super opcją, ponieważ na środku obrony potrzebujemy zawodników, bo tam tylko mamy tylko Koleja. Mamy oprócz tego jeszcze paru zawodników, ale tak naprawdę oprócz Yoshidy i Koleja nie mamy za, dob-, za dobrych środkowych obrońców. E, wiem, że potrzebny panu nowy... Co on tam dalej do nas gada? E, to szansa, na którą czekałeś. Wiem, że potrzebny pan nowy defensywny pomocnik i wcześniej czy później rozejrzy się pan za kimś na tą pozycję, ale sądzę, że jeśli da mi pan szansę, to się sprawdzę w tej roli. Okej, okej, okej. Ja rozumiem, Torsby, że ty jesteś rozgoryczony troszeczkę, że nie grasz, ale w tym turnieju przedsezonowym grałeś, zdecydowanie grałeś i to naprawdę z dobrym skutkiem. Tutaj niech zagra Ra-, Ramirez na prawej obronie, kto może zagrać Ferrari. Ferrari. Co prawda go już sprzedaliśmy. Haha. On mógł grać na prawej obronie, ale to jednak siedemdziesiąt oceny ogólnej. Dobra, więc Bartosz Bereszyński niech zagra sobie tutaj na, na prawej obronie. No i tak to może wyglądać. Ten Audero również może być spoko opcją, ponieważ no kurde, jednak mimo wszystko dwadzieścia cztery lata jak na, jak na zawodnika, który jest na bramce, to jest naprawdę dobra, dobry wiek, ponieważ no większość z tych graczy, którzy są, grają na bramce, no, no takim przykładem może być chociażby jego rodak Gigi Buffon, który spokojnie gra po czterdziestce. My sobie tym razem symulujemy mecz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to jest turniej finału przedsezonowego i to jest pierwsza moja taka symulacja w tej FIFA, więc naprawdę może to być dosyć ciekawe. Jeszcze nie próbowałem tego w tej Fifie, jak wcześniej powiedziałem, no zobaczymy, no coś długo się to mieli. Nie wiem, czy to zawsze tak będzie wyglądało, czy tylko przed tym meczem. I rozpoczynamy spotkanie. My jako żu-, niebieskie kropki, oni jako czerwone. Więc już rozgrywamy teraz dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem numerek. Okej, ale straciliśmy piłkę po dobrej akcji. Aczkolwiek szybko ją odzyskujemy. No, Nottingham Forest naprawdę bardzo dobry klub, jeżeli chodzi o prowadzenie kariery, aczkolwiek ja się zdecydowałem na, e, Sampdorię, ponieważ to jest, e, ka-, kariera powrót na tron i muszę się zagłębić w to, zobaczyć, ależ tam było, to mogło być dobre dorzucenie na skrzydło do numeru jedenastego, do Ameobiego, który no raczej jest szybkim zawodnikiem, a teraz oni wchodzą w nasze pole karne. Zobaczymy teraz, co zrobi siódemka i to jest niestety bramka. Graban, Graban strzela bramkę na jeden do zera.
Ajajajajaj. Więc no niestety, no niestety, Graban nasz, nas, po, nasz pogrąża niczym grabarz. Zobaczmy, już rozrzucenie piłki na skrzydło, ale do, dokończę wątek. Wybrałem Sampdorię, ponieważ to jest kar-, kariera powrotu na tron. W związku z czym chciałem też właśnie zrobić powrót na tron, ponieważ Sampdoria w sezonie dziewięćdziesiąt dziewięć jeden zdobyła mistrzostwo. E, no i a Nottingham Forest nie jestem pewien, czy zdobyło kiedykolwiek mistrzostwo. E, teraz, no tak jak powiedziałem, to dlatego i wyłącznie wygra-, wybrałem Sampdorię i oprócz tego nie dzieje się dobrze w tym klubie, dlatego chcę, żeby ten klub pod naszą wodzą był po prostu jednym z najlepszych, jeżeli chodzi o Europę, a może potem jeżeli, jeżeli chodzi o świat, chociaż kluby europejskie zazwyczaj są lepsze niż te kluby, e, spoza Europy, aczkolwiek to są też różne takie, e, no chociażby Santos, który pokazuje, że jest naprawdę na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o piłkę w Europie. Myślę, że spokojnie jako taki średniak ligi chociażby, e, angielskiej by się sprawdził. No a my nadal nie potrafimy znaleźć drogi do bramki. Nasi zawodnicy mimo wszystko próbują, próbują, szarpią, ale no nie widzę tutaj szans dla nas w tym meczu, ponieważ oddaliśmy jeden celny strzał. Zobaczmy, jak się prezentują statystyki. Eee, jak się prezentują statystyki. pięćdziesiąt, ma, mamy większe posiadanie piłki i dużo więcej strzałów od nich, ponieważ aż trzy strzały, a tak naprawdę oni mieli jeden strzał, jedną okazję i on zakończył się bramką. Więc no cóż, no tak czasami bywa. Dobra, zaraz zrobimy sobie zmiany, ponieważ przydałoby się jednak mimo wszystko prowadzić tego Keita Balde, aby zrobił tam troszkę szumu, aby poszarpał, aby dał tego gazu, ponieważ on ma, on ma to coś. Nie wiem, czy akurat ma to coś w FIFA, ale na pewno ma to coś w rzeczywistości. E, Grabanek na razie jedynym, e, strzelcem w zespole. E, no i tak, na pewno Bereszyński, tutaj Ferrari, dopóki jesteś jeszcze w naszym zespole, to sobie zagrasz. I Yoshida, żebyś uszczelnił troszeczkę obronę. Ajajaj, i jednak nie może grać, e, Darmsgrad. Czy ty możesz grać na napastniku? Masz minus cztery, więc dobra, damy sobie coś takiego. Balde jest jednak troszeczkę zmęczony. Czy możemy zrobić tutaj więcej zmian? Możemy zrobić więcej zmian. E, pytanie, czy ktoś tu jeszcze może być fa-, za Fabio Quagliarelle? Verre, damy sobie za Fabio Quagliarelle i myślę, że to może być spoko opcja. Ponieważ ci zawodnicy odnajdą się na tych pozycjach. Pytanie, czy jeszcze jedną zmianę możemy zrobić? Możemy zrobić jedną zmianę. To jest turniej przedsezonowy. Mm. I tak się zastanawiam, czy minus dziesięć, minus cztery. Nie no, na razie to pozostanie tak jak jest i myślę, że przechodzimy do spotkania. E, klikamy. Ojejku, kliknąłem. Nie, nie, sorry, misklik, misklik to był, to był misklik.
E, przejść do symulacji, przechodzimy do symulacji, niechcący kliknąłem, żeby zagrać. To jest, tak jak mówiłem, kariera symulowana i tutaj tylko i wyłącznie będziemy się skupiali na symulacji tych spotkań. No i mam nadzieję, że to będzie z jak najlepszym skutkiem, bo wiadomo, kariera grana to jest co innego niż symulacja, ponieważ no wtedy no jednak mimo wszystko liczy się skill, a ja w grze na bota nie czuję się na, najlepiej, co prawda jakieś tam osiągi mam, bo wbijam Elite jeden w Squad Battles, aczkolwiek w prawdziwym, nie wiem, jak to by się sprawdziło, jeżeli chodzi o grę, e, grę, grę, grę w karierze, gdzie ten gameplay jest troszeczkę wolniejszy. W Ultimate Team jest on troszeczkę szybszy i inaczej się to prezentuje, ten poziom Ultimate nawet nawet z włączonym trybem rywalizacji prezentuje się o wiele, o wiele cięższy, niżeli jest to w karierze. A teraz mamy szansę, przechodzimy do uderzenia, aczkolwiek mamy teraz tylko i wyłącznie rzut rożny Antonio Candreva. Antonio Candreva dorzucenie piłki, aczkolwiek niecelne. No i wychodzą goście właściwie w tym spotkaniu z kontrą, ale tylko i wyłącznie mamy rzut z autu, co jest szansą dla nas, ponieważ teraz Fabio Quagliarella przy piłce wycofanie jest on takim zawodnikiem grającym tyłem do bramki, teraz mogliśmy to właśnie zobaczyć. Dorzucenie piłki, aczkolwiek strzał obok bramki, zablokowany przez zawodników z, w czerwonych koszulkach. Mamy teraz przechwycenie piłki przez nas. Bartosz Bereszyński już tam najprawdopodobniej stoi i czeka na dogranie do Fabio Quagliarelli. I mamy teraz rzut z autu w okolicach dwudziestego metra od bramki. No i zobaczymy, jak to się zakończy. Teraz mamy dorzucenie piłki, ale łapie bramkarz rywali. Łapie bramkarz rywali, to najprawdopodobniej będzie porażka, bo już coraz szybciej dążymy do skończenia tego spotkania. Mam nadzieję, że uda się, że uda się mimo wszystko dogra-, do, do, dograć to spotkanie do końca i tym samym strzelić parę bramek, ponieważ patrzcie, nasz zespół gra dobrze, aczkolwiek gramy na posiadanie piłki. I to jest zdecydowanie coś, co widać. Nottingham Forest na razie zamknięty w swoim własnym polu karnym. My rozgrywamy przed tym polem karnym, do którego de facto nie możemy dojść, wejść, ponieważ zablokowali się i to dosyć skutecznie. Zobaczmy, zawodnik z numerem jedenastym. Odgrywanie do Fabio Quagliarelli. Teraz Fabio Quagliarella próbujemy presować. Presujemy, panowie, presujemy. Jeszcze cztery minuty. Musimy tutaj coś jeszcze uciułać, czy to będzie... Ale teraz dobra o, interwencja Anderuo. Teraz już ewidentna gra na czas. No i zobaczmy, to jest dwa do zera. To jest dwa do zera, przegrywamy z Nottingham Forest niestety w finale. Ech, no i ee, no cóż. Tak to było. Przegrywamy dwa do zera. Zdecydowanie mecz no, po naszej, nie po naszej myśli, ale no było parę sytuacji, w których to mogliśmy zdobyć bramkę, w których to my mogliśmy wyjść na prowadzenie. Do, plusem jest to, że to właśnie, że to właśnie, że, że wprowadziliśmy sporo zawodników, a szkoda, że nie udało się wygrać, ponieważ to był pierwszy turniej przedsezonowy. Co za tym idzie, mogliśmy zdobyć od razu pierwszą, e, pierwszy tytuł, który byłby naprawdę okraszeniem tego wstępu do tego zespołu. E, zobaczmy, oferta transferu za Thorsby'ego ile?
Ile otrzymujemy? Tutaj e, Europejski Puchar Narodów, Ekdal, Verre gotowy do ewentualnej zmiany pozycji, więc zobaczmy sobie, jak to się prezentuje. Mm. Chętnie bym tego da, Damskrata dał jako napastnika, ponieważ to by była fajna opcja, jakby on mógł grać jako napastnik, ale no niestety, no jak widać, e, chyba to nie będzie mu dane na razie, ponieważ ten rozwój jak na razie jest ukierunkowany tylko i wyłącznie na, na, na lewego skrzydłowego. Aczkolwiek jest to nadal młody zawodnik i może się nadal rozwijać, więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Dobra, Fabio Quagliarella to jest jednak zawodnik bardzo, bardzo ważny dla naszego zespołu i myślę, że to jest zawodnik, który w naszym zespole pozostanie jako legenda. Co prawda nie grał całej, w kar-, e, co prawda nie grał w całej swojej karierze tylko i wyłącznie w Sampdorii. Grał wcześniej chociażby w Torino, gdzie również święcił triumfy, aczkolwiek żadnego, e, żadnego pucharu nie wygrał. I to by było piękne, jakby się udało razem z nim w składzie zdobyć jeszcze mistrzostwo. Aczkolwiek będzie to naprawdę bardzo ciężkie, ponieważ ten zawodnik ma już swoje lata, przedłużył z nami kontrakt zaledwie o rok, w związku z czym no to będzie takie, wiecie, to będzie w takim stylu, że mm, ten zawodnik będzie grał u nas po prostu w zespole, dopóki mu się kontrakt nie skończy, a potem zobaczymy, jak to będzie się prezentowało, ponieważ ten zawodnik przydałoby się, żeby został w naszym klubie jak najdłużej. E, czy mamy już raport dotyczący tego lewego obrońcy, bo ja właściwie nie wziąłem się za transfery w ogóle. E, no właśnie, mamy tutaj w biurze jakąś informację, zobaczmy jaką. Końcowy raport skauta dotyczący e, Barekki. I jak on się prezentuje, siedemdziesiąt dwa oceny ogólnej, a Mojica ile ma? Mojica ma bodajże siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, ale pomiędzy nimi jest, są dwa lata, dlatego udamy się też po Mojikę. Wartość pięć i pół miliona. E, więc cyk, e, zobaczymy sobie go od razu w transferach. E, ciebie możemy od razu usunąć, a chociaż to może grać, a dwóch mogą grać na lewej pomocy, więc dobra, usuwamy go sobie z listy życzeń, udajemy się po Mojikę. Aha, piłkarz jest aktualnie wypożyczony, więc no niestety. E, kurde, kogo by tu jeszcze spróbować wyrwać? Przydałoby się jeszcze jednego zawodnika mieć tutaj, no bo ten Barekka wygląda mimo wszystko ciekawie, aczkolwiek no nie wiem, czy to byłoby to, nie wiem, czy to byłoby to, czy to nie jest za niski poziom oceny ogólnej, ale jak na nasz klub, to myślę, że to nie byłaby słaba opcja. Wartość trzy miliony i myślę, że po niego się udamy. Ech, zaraz, jaka informacja o rozmowę można podnieść tylko gdy wróci do klubu macierzystego. Aha, są na wypożyczeniu, to super, super, super. Czyli jesteśmy w czarnej D, ponieważ to nie mamy zawodników na lewą, na lewą obronę. I tak naprawdę ze wzmocnień, no ciężko było znaleźć jakichś lepszych zawodników, ponieważ tutaj... Hmm. Zobaczmy sobie najpierw, jak to się prezentuje, jeżeli chodzi o e, wytyczne naszego skauta, jeżeli czy on coś znalazł. Znalazł jakiegoś lewego obrońcę, dowolne cechy, lewy obrońca, członek podstawowej jedenastki. E, Barekka jest jeszcze oprócz tego jakiś ciekawy zawodnik. E, Jamal Lewis, ale my nie szukamy takich zawodników. Tutaj musimy też się ograniczyć do tego, O, Bradaric. Bradaric może być fajny. Dodamy sobie go do listy życzeń. E, ponieważ Bradaric jest z kraju słowiańskiego, tam bodajże z Słowacji czy z Chorwacji. E, tak jest, Chorwat. Więc to może się do nas właśnie tak ukierunkować, to możemy, to może być dla nas spoko opcja, ponieważ ten Bradaric może się rozwinąć na wysoki poziom oceny ogólnej, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie wyglądało potem. Jeżeli chodzi o resztę zawodników, Yugi Nagatomo, to nie, nie, go sobie odpuścimy. Dobra, przejdźmy sobie teraz do środkowych obrońców, bo w środkowych obrońcach też potrzebujemy, żebyśmy tutaj przebrali. Zobaczmy, co my mamy tutaj. Yy, tutaj dowolną cechę to na razie nie chcę. Chcę środkowego obrońcę zobaczyć. Jeżeli chodzi o środkowych obrońców, Salta, Saltasar, go możemy sobie yy, dodać do listy życzeń, damy sobie, aby yy, nasz scout sobie go przejrzał. Nemanja Mitrović. Nemanja Mitrović jest wolnym zawodnikiem. O proszę, to może być ciekawe wzmocnienie. Eee, go damy sobie go do listy życzeń. Oczywiście Joe Gomez. No Joe Gomez to by było marzenie, aczkolwiek nie w tej karierze. Eee, Mateo Lovato. Mm. A zobaczmy, a zobaczmy sobie, jak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o tego zawodnika. U Demiral. Demiral to by była opcja naprawdę niesamowita. Dodamy sobie go do listy życzeń. No i Paweł Dawidowicz. Tylko że Paweł Dawidowicz to, to jest taka historia, że wiecie, on jest troszeczkę jednak za słaby jak na nasz zespół. Już teraz wiem, że on będzie za słaby. Jeżeli chodzi o to, no to nie mam wątpliwości. Natomiast jeżeli chodzi o innych zawodników, to kto tu może być? Zobaczymy sobie Wimmer. No nie, dobra, to na razie jest wszystko. A jeżeli chodzi o dowolne cechy, Bradaric... Yy... Mm, zobaczmy sobie teraz właśnie dowolne cechy. Nicola Pepe. Oj, to był ciekawy obrońca. Pepe nie jest aktualnie obserwowany, odstępny osiemdziesiąt milionów, to, to nie jest na nasz budżet. U nas, u nas byłby ciekawy, tylko że no prawego, prawego skrzydłowego potrzebujemy, dlatego niech go sobie obserwuje nasz scout. Ile to zajmie? Ile mu to zajmie? Żeby go, dziewięć dni, dziewięć dni, więc możemy spokojnie sobie e, poczekać. Jeżeli chodzi o resztę zawodników, to mamy tutaj, jest Ender. Ender z Turcji, to też może być ciekawa opcja. Czy znajdziemy jakiegoś tutaj zawodnika? Jest Bernardo Silva i Harry Wilson. No ale no, nie widzę tutaj, nasz scout jak na razie się ewidentnie nie popisał. Jeżeli chodzi o napastników, to kogo my tu mamy? Luis Muriel byłby ciekawy. A dodamy sobie go do listy, że chociaż dwadzieścia dziewięć lat to też nie. Ja tutaj szukam właśnie albo Włochów, albo kogoś z kraju słowiańskiego. Chociaż Rafael Leao <laughs> wygląda naprawdę niesamowicie. Dodamy sobie go do listy życzeń, niech na razie obserwuje nam go scout. Mm, Diogo Farias. Diego Farias.
No, na razie nie wygląda to zbyt kolorowo, jeżeli chodzi o transfery. Jeżeli z takim, jeżeli z takim, jeżeli z takim zespołem, no po prostu skończymy te okno transferowe, to nie wróżę zbyt dobrej przyszłości. Kondycja. Jeżeli chodzi o kondycję, to zobaczmy, jak to się prezentuje. Dobra, niech trochę przydałoby się im teraz odpuścić, także weźmy sobie plan tygodnia i żeby nasi zawodnicy sobie troszeczkę odpoczęli, bo tutaj jak widzicie sam trening, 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 lecimy trening, trening, trening. No to nie, no to zdecydowanie to nie ma racji bytu. Mm, tutaj sobie ustaw regenerację, tutaj ustaw regenerację, ustaw odpoczynek e, i ustaw regenerację. Także tak no na razie będzie wyglądało, ponieważ potrzebujemy parę dni, żeby oni się po prostu wzmocnili na siłach, żeby też cały czas nie, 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 nie grali na najwyższych obrotach. Mam czat drużyny. Dzień dobry, wiem, że e, pan zajęty, ale już e, wiedzieć, że on jest w szatni. Chłopaki mają wrażenie, jakby klub dyf, dryfował. Niektóre wątpienia, czy uda nam się cokolwiek wygrać w tym sezonie. Potrzebujemy paru słów pokrzepienia. Właśnie, rozumiem. Zajmę się tym. Zajmę się tym zdecydowanie, Fabio Quagliarella. No, zawodnicy czują, jakby klub dryfował, aczkolwiek no... Mm, zobaczymy, jak to będzie, ale to już w kolejnych materiałach z tej serii. Dzisiaj to jeszcze tak był półwprowadzający odcinek, także mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodobał, że zostawicie łapeczkę w górę. Zobaczymy wkrótce i standardowo oczywiście. Strzałeczka.